Taki tytuł naszego wystąpienia. Coś zaczyna się od kropki i to coś napisałyśmy troszkę przewrotnie z małej litery, ale tak naprawdę powinnyśmy zacząć z litery wielkiej.
Czymże jest kropka, żeby poświęcać jej czas tutaj na inspiracjach? To takie przewrotne pytanie, ale myślę, że większość z Państwa wie, jakie jest nasze zamierzenie. Chcemy powiedzieć o naszych mocach, tak jak to już zrobiła Asia, i chcemy powiedzieć o mocy kropki, mocy, którą daje uczniom i nauczycielom.
Troszkę o kropce napisała na nasz blog, ponieważ na początku, kiedy zaczynaliśmy taką akcję propagującą obchody Dnia Kropka w, Kropki w Polsce, napisała Justyna Puchałka-Stecyk, skąd ta kropka i dlaczego jest taka ważna. Kiedy to przeczytałam wszystko, możecie się zapoznać, że to jest w ogóle pierwszy znak, jaki, jaki dziecko postawi i potem od tego znaku zaczynają się kreski, spirale, kreślenie znaków grafomo-, takich literopodobnych, potem pisanie liter. To ciekawa byłam, czy Peter Reynolds, który pisał książkę Kropka, miał tego świadomość, czy po prostu skupiał się tylko na kropce jako plamie i na początku czegoś wielkiego, tego właśnie czegoś, co napisaliśmy na początku, coś małą literką.
Kropka. Centka, punkcik, groszek. Czy tylko tyle? Zapraszamy do małej aktywności. Prosimy, wyjmijcie telefony. O tak, tak, to jest nam potrzebne. Y, tak, Q R kod i to, co powyżej. Co widzicie, szanowni państwo? Czy tylko punkcik, czy tylko kropę? Y, spróbujcie uruchomić swoją wyobraźnię, całą swoją wyobraźnię, całą. Co to jest według Państwa i dla Państwa? Cisza, nic się nie dzieje. Myślicie Państwo? O, jest, coś jest. No to jeszcze. Już myślę, że niektórzy zostali zainspirowani. Kawa. Drodzy Państwo, to jedno z ćwiczeń, które zawsze y, przygotowuję, kiedy rozpoczynamy nasze kropkowe działania. I y, również to ćwiczenie kiedyś pojawiło się na którymś moim wystąpieniu i naprawdę skojarzenia są no, fantastyczne, kiedy się odczytuje później y, Państwa odpowiedzi.
Wróćmy, zobaczymy, czy się coś nam zmieniło. O, jest dużo więcej, ale kawa dla wszystkich praktycznie. I jest oko, i jest pustka przestrzeni, i jest pierścień, i jest kapelusz, i tablica, i nic, i oko po narkotykach. Obraz słynnego malarza. Czar- no jest dziura, jest gdzieś tutaj chyba, nie wiem czy czarna, ale jest, jest, jest czarna dziura, jest. E, tak, drodzy Państwo. I myślę, że czas, aby powiedzieć o tym, co dla nas, dla mnie i dla Joli jest e, bardzo ważne. Kropka to znak, to znak, bez którego nie byłoby najmniejszej kreski, bo świat przecież to nieskończona ilość kropek, a prawdziwa siła człowieka tkwi w tym, by umiał te kropki łączyć. I bardzo jest mi miło, kiedy słyszę tutaj z tej sceny, kiedy słyszę gdzieś tam w, w kuluarach, że rozumiemy, na czym polega łączenie kropek. To się stało wczoraj, to się dzieje ciągle od jakiegoś czasu w moim życiu, czyli łączenie kropek. No i teraz jeszcze jedno pytanie do Państwa. Kto z Państwa do tej pory nigdy nie spotkał się ze świętem kropki?
Czyli udała nam się robota.
Świetnie, dobrze, dobrze. Zacznę, Jola, zacznij swoją historię.
Bardzo się cieszę, to znaczy, że sporo się napracowałyśmy przez te lata i ta robota została dobrze wykonana i dalej Dzień Kropki świętujemy. Moja przygoda, Marlena mnie pytała, skąd to się wzięło w ogóle, gdzie ja znalazłam tę kropkę. Naprawdę nie pamiętam już w tej chwili. Gdzieś w internecie przeczytałam historię o dziewczynce i pomyślałam sobie, że to będzie świetny materiał na taką lekcję wychowawczą z uczniami młodszymi. Ale jak się okazuje, ta kropka świetnie również sprawdza się z uczniami w starszych klasach. Chodzi tylko o kreatywność, o wymyślenie sposobu na wprowadzenie tej tematyki. Ja marzyłam, żeby sobie kupić taką książkę, żeby ją mieć namacalnie, żebym mogła jej dotykać i y, obrazki Petera Reynoldsa pokazywać dzieciom, mieć ją po prostu w klasie. Tu mi się udało, y, kiedy byłam w Nowym Jorku cztery lata temu, kupiłam sobie taką książkę. Jest to mój, powiem szczerze, talizman. A potem wydarzyła się rzecz niezwykła, ponieważ książka została przetłumaczona również na język polski. W tej chwili praktycznie wszędzie w bibliotekach można ją dostać. Pierwsze takie obchody Dnia Kropki zorganizowałam w klasie trzeciej. Dzieci czytające, dzieci piszące, więc było mi dużo łatwiej. I troszkę się bałam, powiem szczerze, wychodzić szerzej z tym świętem, pokazywać, że coś innego w klasie robię. Nie miałam jeszcze w sobie tej odwagi, chociaż Starałam się współpracować z nauczycielami, ale Marcin zachęcił mnie do opisania. Sam się zdziwił, co, cóż to takiego kropka, Dzień Kropki, co można robić i w ogóle o co w tym święcie chodzi. Opisałam na EduNews i potem, proszę Państwa, to się potoczyło już jak kula śnieżna, naprawdę. Cieszę się, że mam ogrom sprzymierzeńców w całym kraju, że realizujemy projekty również międzynarodowe poświęcone kropce, poświęcone odkrywaniu talentów. Marlena zajęła się drugą stroną, jeszcze bardziej w mediach społecznościowych rozpropagowała to święto i dzięki temu dzisiaj razem występujemy i dalej Państwu opowiadamy o tym, co w ogóle można zrobić i dlaczego warto się zająć tą tematyką. Dzień Kropki, o, o co nam chodzi głównie? Chodzi nam o to, żeby podczas tego Dnia Kropki, tych wszystkich imprez, które organizujemy, żeby nie zamykać się w jednej klasie, w jednej pracowni z jednymi uczniami, tylko żeby zachęcać nauczycieli do współpracy. Nie jest to łatwe. Ja potem opowiem, jak w tym roku, w dobie pandemii, zorganizowaliśmy obchody w naszej szkole, żeby nie pominąć tego ważnego święta. Chodzi o to, żeby rozbudzać kreatywność, ale nie tylko kreatywność uczniów, żeby również zadbać o naszą kreatywność, pokazać, że sami jesteśmy kreatywni, a naprawdę jesteśmy my nauczyciele pomysłowi, twórczy, kreatywni, mamy szansę pokazać coś innego o kropce na biologii, nawet na fizyce czy na matematyce. Bardzo y, warto inspirować się innymi. My też jesteśmy tutaj po to, żeby inspirować nadal, w związku z tym, że idzie streaming na całą Polskę. Dzień Kropki to jest też odwaga. Odwaga w pokazywaniu, w mówieniu o sobie. Przed sekundą, dosłownie przed chwilą była wypowiedź Asi, że warto pokazywać również nasze, nas, dorosłych nauczycieli, mocne strony. Nam też jest trudno, nie tylko uczniom jest trudno powiedzieć o sobie coś dobrego. My też w sobie mamy takie blokady i często mówimy, nie chwal się. Ja powtórzę jeszcze raz, u mnie nie ma w słowniku czegoś takiego, że się chwalę, jest raczej dzielę się. Dzielę się tym, co w sobie mam, z czym do was przychodzę. Nie chwalę się tym, tylko się dzielę, bo wierzę, że to dobro dalej gdzieś powędruje. To są, Dzień Kropki to są talenty, to są nasze ukryte zdolności i nie zawsze talent to jest coś spektakularnego, to jest coś, co robimy po prostu dobrze i od czego zaczniemy w ogóle. Taka nasza trampolina na życie. Również trampolina na życie naszych uczniów. I Dzień Kropki to jest również zmiana, bo nie wierzę, że tam, gdzie się pojawi to święto, będziecie celebrować ten dzień w klasie z uczniami, pięknie go poprowadzicie we właściwą stronę, to zmiana nie nastąpi. Nastąpi zmiana w was i nastąpi zmiana w uczniach.
Moje spotkanie z Dniem Kropki troszeczkę inaczej wyglądało i tutaj będzie taka osobista troszeczkę dygresja, bo szanowni Państwo, ja przez wiele, wiele lat byłam taką, taką kropeczką gdzieś tam żyjącą sobie w centrum Polski.
I naprawdę musiało minąć dużo czasu, kiedy nim doszłam do wniosku, że coś trzeba zmienić. Moja intuicja i moje chyba takie nauczycielskie serce mówiło, że inaczej, Marlena, inaczej coś zróbmy. I odważyłam się jako naprawdę już dorosła kobieta, dojrzała kobieta. To mówię w związku z tym, żebyśmy się nigdy nie bali i nie mówili, że nie, nie, to już nie ten czas. Weszłam w sieć. Weszłam w sieć i bardzo szybko znalazłam inne, podobnie myślące i podobnie działające w szkole z uczniami i dla uczniów Kropki. Jedna była całkiem niedaleko, w Łodzi. Kolejne dwie odkryłam na Śląsku. Później była kropka gdzieś w Kotlinie Kłodzkiej, a jeszcze później w Białymstoku. I myśmy połączyły swoje siły. Połączyłyśmy się w sieć, połączyłyśmy kropki i zaczęłyśmy działać. I okazało się, że naprawdę wspaniałe rzeczy mogą z tego wyniknąć. I wtedy to również zazdrościłam uczniom, pozazdrościłam uczniom wtedy pani Jolanty Okuniewskiej, bo szanowni państwo, to był dla mnie wzór. I ja dziś bardzo dziękuję, bo tak, <laughs> słuchajcie, gdyby nie siła tej kobiety, to chyba by mnie tutaj dzisiaj nie było.
Tego się nie spodziewałam, nie tak sobie przygotowywałyśmy tę prezentację.
Tak, tak to wszystko się położyło. I nie, nie, to słuchajcie, to jest radość, to jest radość, to jest pokazanie tego, że mamy moc. Mamy moc, tylko, jeśli, tylko musimy się odważyć. I drodzy Państwo, dlaczego, skoro Jola ze swoimi uczniami takie wspaniałe rzeczy robi, nie przełożyć tego na inne klasy? I to był czas, kiedy byłam w gimnazjum. Mówię, nie, przecież gimnazjaliści też mają talenty. To jest to, o czym powiedziała przed chwilą Asia. Wcale niełatwo im mówić o swoich mocnych stronach. Zatem próbujmy. Próbujmy i wtedy przyszedł mi z pomocą jeszcze dodatkowo i twinning, kolejny wielki krok w moim takim zawodowym życiu. I słuchajcie, drodzy Państwo, kropeczki, które gdzieś tam były już, one są nadal. Kropeczka z Łodzi była przed Państwem jako pierwsza. To Asia.
Jest uczytelnica, druga kropeczka ze Śląska. Jeszcze wtedy była Karolina z lekcji polskiego, była Blunikę, była Kasia z Kreatywnej Nauki. Jeśli Państwo są polonistami, to wszystkie te nazwy są Wam bliskie i znane. I zaczęło się. I twinning sprawił, że właśnie zaczęły się rozkładać moje skrzydła i kropka nabrała zupełnie innej mocy. I wtedy nabrały też sensu te słowa, które Państwo widzicie. Zawsze, bez względu na wiek, miej w sobie ciekawość dziecka. Nigdy nie przestawaj łączyć kropek. Nieważne, ile masz lat. I tylko, i tylko w rozwoju, we własnym rozwoju naprawdę odnajdujemy szczęście. Kiedy przestajemy się rozwijać, gdzieś to wszystko nam umyka i się kończy. I siła kropki.
Siła kropki okazało się, że jest ogromna. Kiedy powstał artykuł dla EduNews i zaczęły się odzywać do mnie y, nauczycielki z całej Polski, pisać maile, jak to zorganizować, dlaczego, jakie mamy pomysły na to, co można innego zrobić. Y, Zrobiłyśmy taki, pomyślałyśmy w grupie nauczycielek edukacji wczesnoszkolnej, że stworzymy blog i na tym blogu będziemy zdawać relacje, będziemy również podsyłać pomysły innym nauczycielkom, jak rozpropagować taką akcję w szkole, coś takiego zrobić. Odsłon jest naprawdę bardzo dużo tego bloga, on cały czas jest żywy, wrzucamy tam relacje, wrzucamy zdjęcia, króciutkie opisy i widzimy, że cieszy się on w dalszym ciągu dużym powodzeniem i zaczyna się tak pod koniec sierpnia, w statystykach mamy ogromny ruch na tym blogu. Także to był taki początek, ponieważ zobaczcie, ponad dwadzieścia dwa tysiące odsłon na tym blogu, to jest naprawdę dużo i z tego co wiemy, nie tylko nauczycielki edukacji wczesnoszkolnej i przedszkolne tam się tam szukają materiałów, tylko wszyscy nauczyciele, którzy chcą w ogóle się dowiedzieć, jaka jest geneza i jaka jest idea tego święta.
Dzień Kropki w tym momencie, szanowni Państwo, to cztery projekty e-twinningowe od dwa tysiące siedemnastego roku systematycznie prowadzone, które skupiają naprawdę ogrom nas, nauczycieli. W tym roku zgłosiło się stu pięćdziesięciu chętnych. Na potrzeby tego projektu tak naprawdę powstała grupa na Facebooku Dzień Kropki. Szybko jednak okazało się, że zaczyna ona sobie żyć troszeczkę jakby swoim życiem. Nie jest w stanie pomieścić wszystkiego, znaczy eTwinning nie był w stanie pomieścić wszystkiego, co się zadziało wokół kropki i dlatego ta grupa w tym momencie, w tym roku przekroczyliśmy liczbę ośmiu tysięcy zakropkowanych. Tam ciągle coś się dzieje, ciągle y, są dodawane nowe relacje z tego roku. Y, spojrzałam w statystyki, szanowni państwo, to są czynni, zakropkowani nauczyciele, opiekunowie. Y, dziewięćdziesiąt procent pokazały statystyki, że we wrześniu się odezwało, było aktywnych na grupie Kropki. Więc kropka ma ogromną moc, kropka sprawia, że dużo, dużo potrafimy.
Również na y, grupa Superbelfrzy organizuje wydarzenie corocznie, też tam są dołączane różne, dołączane różne relacje i pomysły, jak ten dzień celebrować.
Mhm. I teraz taki króciutki slajd właśnie o tym, o czym już była mowa. Dlaczego ten Dzień Kropki jest taki ważny? Yy, powiedzmy głośno, to jest piętnastego września, początek roku szkolnego, kiedy wracamy i od razu dostajemy taki naładowany akumulator. Mnóstwo pomysłów, mnóstwo inspiracji, yy, odbudowywanie albo budowanie może najpierw różnego rodzaju relacji, bo to już powiedzieliśmy, na wszystkich poziomach edukacyjnych w tym momencie Dzień Kropki jest świętowany. Nie tylko uczniowie klas jeden trzy, poloniści, językowcy. Wczoraj powiedziała nam Iza u siebie na lekcjach, jak robi Dzień Kropki, czyli szkoły średnie, szkoły podstawowe, religia, plastyka, informatyka. Mamy taki bank pomysłów, że działamy z taką siłą przez wiele kolejnych miesięcy.
To jest również uniknięcie wypalenia zawodowego, tak?
Najważniejsze, ale najważniejsze,
I najważniejsze, świadome bycie obok ucznia. My wiemy, po co jesteśmy, po co to święto w naszej klasie, po co to święto w całej szkole. Tutaj wydaje mi się też warto powiedzieć o tym, że jeżeli zaczynamy od pracy z uczniami najmłodszymi, w młodszych klasach, to później ci uczniowie są bardziej świadomi swoich mocnych stron, łatwiej im się też, też jest uczyć. Z drugiej strony można powiedzieć, jak w ósmej klasie po raz kolejny ten dzień kropki, no to już te dzieci są dorosłe prawie, już mają dosyć tej kropki, tak? Ja to usłyszałam, ale to już można inaczej celebrować, już można na czymś innym się oprzeć, już można coś innego pociągnąć, wykorzystując to, co do tej pory te dzieciaki zrobiły z, zrobiły z nauczycielami.
Tutaj, drodzy Państwo, to taka tylko szybciutko zajawka. Dwa wielkie przewodniki, które mogą służyć pomocą, szczególnie tym, którzy jeszcze do nich nie zajrzeli. Dla, tak, dla jeden trzy przewodnik y, Superbelfrów
Przewodnik po Dniu Kropki, tak, który powstał we współpracy z wydawnictwem Mamania. Dzięki temu wydawnictwu mamy polską wersję książki Petera Reynoldsa, Kropka.
y, i zbiór pomysłów, jakie stworzyliśmy w grupie Kropki, kiedy świętowaliśmy w Polsce stulecie odzyskania niepodległości, sto pomysłów, naszych pomysłów, nauczycieli z całego kraju, właśnie na przeżywanie kreatywnych działań, nie tylko w Dniu Kropki, bo Asia już o tym też powiedziała. Godziny wychowawcze cały rok, jak najbardziej świętujemy. I teraz jeszcze troszeczkę konkretów. Dzień Kropki sprawił, że zaczęliśmy zupełnie inaczej myśleć, zupełnie inaczej działać. My potrafimy w tym momencie celebrować ten dzień zarówno online, jak i offline. My potrafimy zjednoczyć klasy, całe społeczności szkolne i jesteśmy tutaj też po to, by pokazać Państwu, że belferska moc jednoczy się w Polsce i jednoczy się na świecie. Dużo rzeczy się dzieje, ale chyba najważniejsze jest odkrywanie talentów, to już wiecie, tych silnych swoich stron i budowanie relacji. Ponieważ czas nam bardzo ucieka, ja bym chciała, by Jola opowiedziała o tym, co się wydarzyło w jej szkole w tym roku.
Właśnie, przy okazji chciałam pozdrowić moje koleżanki, które oglądają streaming, bo na pewno kiwają głowami, że rzeczywiście w naszej szkole w tym roku troszkę inaczej obchodziliśmy, ale to nie znaczy, że gorzej było. Po prostu w związku z pandemią przeniosłyśmy, przenieśliśmy nasze działania do sieci. Też zależało nam bardzo, żeby pokazać nauczycielom, że tę sieć i narzędzia, którymi dysponujemy do pracy zdalnej, bo mamy taką platformę googlowską do pracy, znacie doskonale, żeby te narzędzia też wykorzystać do takiej pracy projektowej już z uczniami, bo to nic innego jak taki krótki szkolny projekt. Na początku wymyśliłyśmy sobie, żeby po takiej długiej nieobecności, kiedy uczniowie się pojawili w szkole, żeby ich zapytać, co ta kwarantanna im dała, oprócz tego, że bardzo tęsknili, niejednokrotnie przeżywali osamotnienie. Tu już wcześniej profesor Pyżalski opowiadał o tym, co, z czym się musieli zderzyć nasi uczniowie. Nasi uczniowie też się z takimi problemami stykali. Czego się nauczyli nowego? Bo my ich dobrze znaliśmy, ich mocne strony od wielu lat w naszej szkole ten Dzień Kropki jest celebrowany. I zobaczcie, to są, nie są to jakieś umiejętności, że ktoś na linie nagle się nauczył chodzić, prawda, albo jeździć na jednym kółku, jakieś dziwne rzeczy. Uczniowie nauczyli się gotować czy szyć. To są ich mocne strony teraz. Tego nie potrafili wcześniej robić. Małe dzieci pisały, że, wpisywały, że się nauczyły czytać na przykład przez ten czas takiej samotnej nauki w domu. Bardzo dużo nam to dało, powiem szczerze, to jest świetny materiał też do analizy dla nas wychowawców. Każda klasa miała przygotowany link do Answer Garden i uczniowie na lekcjach wychowawczych ze swoimi nauczycielami uzupełniali właśnie ten, ten, tak, taką ankietę krótką. Następnie w jednej prezentacji każda klasa miała przygotowany jeden slajd i trzeba było wpisać jakieś słowa wsparcia dla osoby z klasy, bo już nie dla Waszti, bo ileż możemy o tej Waszti opowiadać. Waszti, oczywiście historia dziewczynki została przypomniana. W klasie pierwszej uczniowie nie znali tej historii, więc zostali zapoznani z tą historią, ale od klasy pierwszej do ósmej uczniowie udzielali rad kolegom i koleżankom. Cóż by takiego powiedzieli? I naprawdę różnią się te wypowiedzi pierwszaków, różnią się wypowiedzi ósmoklasistów. Bardzo fajny materiał też, można z tego zbudować jedną książkę takiej, takiego uczniowskiego wsparcia, uczniowie dla uczniów. Bardzo fajnie to wyszło, praktycznie każda klasa wypełniła to zadanie i to również praca na lekcji wychowawczej. Nie wychodziliśmy na imprezę ogólnoszkolną.
Szanowni Państwo, Dzień Kropki. No i to już minuta, dobrze, dwa slajdy. Trzy. <laughs> Dzień Kropki nie kończy się, tak jak mówimy, z dniem piętnastego września. Choć wydawać by się tak mogło, że to tylko jeden dzień. Nauczyciele mają naprawdę wielką supermoc. Mają supermoc w odkrywaniu siebie samych i mają moc w odkrywaniu uczniowskich talentów. I na podstawie tego, co się wydarzyło przez te kilka lat w Dniu Kropki, dalej się dzieje. Powstają kolejne wielkie projekty. Nasze relacje z sieci przeszły do reala i właśnie chociażby to nasze bycie tutaj to jest wynik, efekt działania Kropki. Naprawdę staliśmy się, myślę, mądrzejszymi wychowawcami. Kroczki były robione raz wolniej, raz szybciej, ale udało się i naprawdę wiele, wiele się dzieje. Ciągle. Nie kończymy piętnastego września Dnia Kropki. Jola, jeszcze o piosence, szybciutko.
Powstała piosenka, napisałyśmy słowa z Beatką Skrzypiec, pozdrawiam serdecznie, muzykę Piotr Kaja do tej naszej piosenki ułożył. Piosenka naprawdę cieszy się dużym powodzeniem, chociaż wydawało mi się na początku, że nie jest taka łatwa, ale dzieci bardzo ją lubią. Powstają nowe projekty, spotykamy się na żywo i nasza świadomość wychowawców znacznie wzrosła, jak wzmacniać siebie i naszych uczniów.
A ja muszę powiedzieć jeszcze w tym momencie, była niedziela.
Piszę do Mateusza. Mateusz, może by jakiś certyfikat. Ja wiem, że niedziela. Chwila jest, a za moment kolejna wiadomość. Słuchaj, mam inny pomysł, będzie drugi. Rozumiecie Państwo? Siła kropki. Piszę do Witi, Witiu, może jakiś plakacik. Jest, słuchajcie, w ciągu dosłownie kilku godzin siła, bo działamy dla siebie i dla uczniów, jesteśmy razem i to się sprawdza. Za chwilę, mniejszą czy większą, będzie Wakelet. Dziewczyny, które tam są, to również siła kropki. Będą mówić o swoich działaniach, ale to również siła eTwinningu. Ja powiem tylko tak szybciutko. Myślę, że Państwo wiecie, eTwinning ma swoich ambasadorów. W tym roku ponad dwudziestka z tych ambasadorów ma, przewinęła się wcześniej, później, bardziej zaangażowana była albo mniej właśnie w Dzień Kropki. To jest ta moc, jaką mamy yy, i ona ciągle się dzieje. Ciągle się dzieje i jest. I, i powiedz tylko o kropce, to już zostawimy. To są nasze kontakty. To.
I już na, na koniec taki krótki, takie krótkie podsumowanie zrobiłam na Facebooku, zostało zamieszczone i słuchajcie, spotkało się z różnymi reakcjami. Niektórzy nauczyciele się burzyli, że nieprawda, że kropka jest dla nauczyciela i że tutaj podkreślam to, że to nie jest ubranie w kropki, że to jest coś głębszego. Inni powiedzieli tak, masz rację, to jest prawda. Prawda, kropka jest dla nauczyciela, bo jeżeli nauczyciel zrozumie ideę, to będzie lepiej miał uczeń. Kropka jest dla ucznia, bo ma rozwijać talenty, mamy mu stwarzać możliwości do pokazywania się i, do, i mamy mu dawać po prostu moc. Dlatego każdy z nas powinien mieć taką kropeczkę, ja już mam, która mówi, nie podcinaj skrzydeł uczniowi, nawet jeżeli nie jesteś w stanie u każdego jakiś talent odkryć, bo tych uczniów masz dużo, uczysz biologii w całej szkole, to przynajmniej stwarzaj możliwości takie, żeby uczeń, który ma odwagę, żeby dalej tę odwagę miał, żeby jej nie stracić. I życzenia dla nas. Niech kropka da wam siłę i moc zmieniania szkoły. Dzień Kropki jest codziennie. My mamy takie kropki na biurko, można się zgłosić, odebrać. Przynajmniej będzie pamiątka z tego spotkania. Serdecznie dziękujemy za uwagę i życzymy wszystkiego dobrego dalej.
Dziękujemy.